A w dzisiejszym filmie o myciu kostki ja na przykład nie będę mył kostki. Zobaczymy, czy taką myjką jesteśmy w stanie usunąć beton z kostki. Ktoś myje, ja się patrzę, w sumie to mi się podoba. Hej, witam Was, tutaj Dominik w dzisiejszym odcinku. Ja nie będę mył w ogóle kostki, a co? Ponieważ będzie mył mój kolega. Przedstaw się i opowiedz, co to jest za zlecenie.
Siemka, jestem Marcel, jestem ambasadorem dibo. Działam na terenie województwa opolskiego, jestem z okolic Kluczborka. Dzisiaj będę mył kostkę, zwykłe mycie, odświeżanie kostki, ale mamy dodatkowe tutaj jeszcze niespodzianki w postaci betonu. <laughs>
No, będziemy testować, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. Pogoda jest mega dziwna, ciemno, potem znowu jasno, potem znowu leje, a potem wychodzi słońce, ale niestety tak to wygląda, jeżeli mamy już listopad. I tak jak widzicie, w listopadzie też się dzieje, też ludzie myją kostkę, więc co, no weźmy się za to, a właściwie ty się weź za to, ja dzisiaj sobie tak będę.
Tak.
Pasuje?
No, moje zlecenia, także ja to zrobię. <laughs>
No i co, następny etap, mamy nałożony płyn. No i co, opowiadaj, jak się w ogóle myło?
No, z początku troszkę padało, więc komfort pracy był trochę gorszy, a teraz słoneczko świeci, także nic tylko myć.
No słuchajcie, u nas w ogóle jest dzisiaj 3 stopnie, więc jakbyście się zastanawiali, czy ludzie myją też w zimie, no to tak, myją. Ej, wyglądam jak taka wielka buła, widzisz? Patrz, w tej czapce. No i zobaczcie, właściciel jeszcze tutaj ma taki oto beton, gdzieniegdzie. Na przykład coś takiego.
Widać, że tutaj był etap, słuchajcie, wykończenia tego domu. No i co, jaki masz na to patent?
Najpierw umyłem, żeby oczyścić dokładnie powierzchnię, a teraz będę starał się jakąś dyszą obrotową usunąć to ewentualnie, jak jeżeli nie da rady, to jakaś chemia.
No, dokładnie. A tutaj, jak widzicie, następny etap, czyli nałożony już płyn, no i odczekujemy, więc mamy chwilkę, żeby sobie z wami pogadać.
Ale fachowcy myją zielonym.
Widzę, że się dobrze wyszkoliłeś do filmu. <laughs> Podliza cię szefowi. No. A kto myje żółtym i fioletowym?
Nie znam takich.
Może niedługo pozna. <laughs> Kolejny etap to jest czyszczenie tego betonu. Zobaczcie, tutaj dzieje się i to mocno. Najwyższe ciśnienie, nie ma litości dla tej kostki. Trzeba to jechać dosyć mocno, bo faktycznie tego betonu jest dużo, ale najważniejsze jest to, że puszcza i efekt jest ładny. Zobaczcie. Tutaj coś... Aha. Tutaj jeszcze końcówki. Zobaczcie, z tego betonu. Więc ładnie mu to puszcza, ale wiecie co, ja idę zobaczyć, jaką on ma myjkę. Bo to jest na pewno SK. Ciśnienie 200, bo ja ją miałem, ale przepływ 18 na minutę. Więc zobaczcie, nawet z taką myjką można spokojnie taki beton usuwać. Oczywiście wiadomo, zależy od betonu, zależy jaki, zależy gdzie, zależy jak długo leży, no zależy jak leży, ale wydaje mi się, że do takich podstawowych działań mega spoko. Jedziemy dalej. Dziwna ta pogoda jest dzisiaj. Ty, idzie jakoś?
No i jak to? Idzie jakoś?
Idzie, idzie, ale trzeba trochę przytrzymać, żeby zeszło.
No to takie jest życie, że trzeba przytrzymać, żeby zeszło.
Trzeba przytrzymać, no.
No.
Nie no, jakoś pomału schodzi.
Ktoś myje, ja się patrzę, w sumie to mi się podoba. Dla mnie się to podoba. <laughs>
I saw reasons in the morning time. So much luck, so much to lose. I've given everything when all I need is you.
Chłopie, jak my to odpalimy... Wiem, że ty tego nie włączysz. Dzisiaj. Ogólnie o co chodzi? Słuchajcie, no chodzi o to, że tutaj są takie dosyć duże kolejny i patrzcie, jak my umyliśmy tą kostkę, oczywiście ona jest cała jeszcze do spłukania, no to nie wiem, czy to widać, ale patrzcie, to są takie kolejny wielgachne jak smoki. O, tutaj na przykład. Tutaj, gdzie widzicie, macie takie coś, czyli tutaj jest dołek, bo stała woda. Trzeba to jeszcze spłukać. No ale wymyśliliśmy, że jak przywieziemy coś takiego, patrzcie, no to my to jakoś tam zlikwidujemy. A wiesz, że jak to nie zda egzaminu, to ja i tak to puszczę? Żeby nie było.
Tak, ja to ubijam, a ty polewasz wodą, żeby to się tak trochę rozmiękczyło i się zagęściło.
No. Dobrze, no dobrze, dobrze, no. To ci, tak, to ci się udało.
To był twój pomysł.
2,5 dnia.
Zrób tam tą swoją taką magię kina, wiesz, w postprodukcji, żeby to wyglądało tak idealnie, nie? I powiemy, że wygląda, że jest super efekt.
Okej, no to masz to u mnie, masz to u mnie, już.
Rewelacyjnie, nie? Dominik widzi.
Ty dawaj, na koniec, jak ci się myło i jak to wyszło.
Myło się wolno, no bo jednak trzeba było się przełożyć do tego betonu zwłaszcza,
No.
żeby to zeszło. No ale
I faktycznie nad tym nam długo zeszło.
no nad tym najdłużej można powiedzieć.
<laughs> No.
Ale na szczęście mam ciepłą wodę, także było cieplutko podczas mycia. <laughs> Pogoda nie taka straszna.
No. No okej. A wy oceniajcie efekt. Nie wiem, czy był kiedyś taki film, żebym ja nic nie mył, ale spoko. Nawet mi się to podobało. <laughs> Także dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.